Something's wrong with Chucky.
Reaktywacja po ładnych kilku latach kultowej, śmiercionośnej zabawki. Przeniesiony w dzisiejsze czasy film, w którym główną rolę gra chłopiec o imieniu Andy. Bohater ma problem w znalezieniu sobie przyjaciół, o czym doskonale wie jego mama i kupuje mu zabawkę, która na pozór ma się pozbyć problemu samotności chłopaka. Lecz gdy laleczka o imieniu Chucky zobaczyła terror na ekranie telewizora, sama zamieniła się w łaknącą krwi bestię. Sam film jako całość całkiem w porządku. Oczywiście nie ma podjazdu do produkcji z 1988 roku, ale spełnia swoją rolę, swoje zadanie poprzez przedstawienie akcji w dniach dzisiejszych. Dla ciekawszego efektu film oglądałem w języku angielskim. Pod względem aktorskim produkcja na bardzo wysokim poziomie i czuję, że chłopak, który grał Andy'ego, zrobi naprawdę wielką karierę. Trzymam kciuki za Gabriela Batemana. Co może dziwić? Na pewno to, że tytuł to Laleczka, a nie ma tam imienia Chucky, choć tytułowa laleczka od 88 roku posiada cały czas to samo imię. Film to fajny zabijacz czasu i można powrócić do ciekawej historii trwającej około 120 minut. Film łapie ocenę 7 na 10 i ode mnie to tyle. Do usłyszenia.
Good night, Andy.